Aby stworzyć dokument PDF używając programu doPDF, zainstaluj go. Po instalacji program będzie widoczny jako wirtualna drukarka w panelu sterowania. Teraz w dowolnym programie stwórz dokument tekstowy, następnie użyj opcji Drukuj. Upewnij się, że w polu Wybieranie drukarki jest zaznaczona drukarka doPDF. Następnie kliknij przycisk Drukuj. Pojawi się okno programu. Po kliknięciu przycisku Przeglądaj wybierz lokalizację, do której zapisany ma być nowo tworzony plik PDF, następnie ustal jego nazwę. Teraz kliknij przycisk OK. Po utworzeniu dokumentu PDF automatycznie uruchomi się jego podgląd. To wszystko. Plik znajduje się we wcześniej ustalonej lokalizacji.